Jeżeli macie 5000 zł do zainwestowania w grill gazowy, pokażę Wam dzisiaj, co najlepiej do tej kwoty wybrać. Numer 1. Crown 480 w wersji Shadow od Broil Kinga. Bardzo funkcjonalny sprzęt, mega jakościowy. Mamy grube odlewy w pokrywie, mamy gruby odlew, jeżeli chodzi o kocioł, system Dumor, żeliwny róż dwustronny, kuchenka boczna, palnik do rożna oraz sam rożen też jest w komplecie. Zobaczcie, bardzo fajnie się prezentuje, masz 4 palniki główne, także mega. To jest Freestyle Phantom 425, czyli czteropalnikowa bestia z palnikiem Caesar Zone pod 800 stopni, więc świetnie karmelizuje steki. Dodatkowo w tym modelu znajdziecie róż ze stali nierdzewnej, więc jak nie lubicie się bawić w konserwację, to ten sprzęt będzie dla Was idealny. Numer 3. Spirit SP-435. Piękne stalowe wykończenie, stal nierdzewna w pokrywie, 4 pokrętła główne, w tym 2 Sear Zone, żeby podkręcić atmosferę. System rusztu GBS, więc masa akcesorii możemy to zastosować. Butla mieści się w szafce, kuchenka boczna oraz w lewej półce znajdziemy system Weber Works oraz termometr cyfrowy. Kolejny sprzęt z rożnem w zestawie, czyli Rogue RB 425. Kuchenka boczna w prawej półce, palnik na podczerwień do rożna, żeliwny róż, trzypalnikowy potwór od Napoleona. Warto się nim zainteresować. Piąta propozycja, Enders Monroe 4 SIK Shadow. Świetny sprzęt, świetna jakość, palnik TurboZone pod steki, szybka, żebyśmy widzieli, co się dzieje w zestawie, szafka na butlę 11, mamy kuchenkę boczną, także przyrządzimy sobie jakieś sosy i inne potrawy. To było moje top 5. Zapraszam do następnego odcinka. Cześć!